Witam Państwa na kolejnym moim spotkaniu z Państwem. Podsumujemy miesiąc czerwiec 2023 roku. Podkreślam ten miesiąc i datę 30 czerwca 2023 roku. Myślę, przejdzie ta data do historii naszego miasta, bo w tym właśnie dniu miałem przyjemność w gronie bardzo wielu gości, którzy przyjechali do Świnoujścia, bardzo wielu mieszkańców Świnoujścia, którzy przyszli na nasze zaproszenie w rejon tunelu, otworzyć inwestycję, na którą każdy z nas czekał bardzo długo. Jedni 80, niektórzy 70, niektórzy 60, ja 50, ale niektórzy krócej, ale czekali. Czekali na moment, kiedy będzie można bezpiecznie, szybko, sprawnie przejechać z wyspy Uznam na Wolin i z wyspy Wolin na wyspę Uznam. Ten fakt miał miejsce. Bardzo cieszę się, że mogłem w tym uczestniczyć. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego i tym, którzy decydowali na szczeblu rządowym o budowie tunelu w Świnoujściu, władzom województwa zachodniopomorskiego, ale również dziękuję moim współpracownikom, którzy przez wiele lat ciężko pracowali, aby doprowadzić do tego finału, do otwarcia tunelu. Dziękuję mieszkańcom Świnoujścia, że tak długo czekali, cierpliwie czekali, wierząc w te obietnice i zapewnienia, które składałem im, gdy po raz piąty, po raz czwarty startowałem w wyborach na urząd prezydenta miasta. Ale dziękuję również wykonawcom, firmie POR, firmie Gülermak, szefostwu, kierownictwu, pracownikom. Dziękuję inżynierowi kontraktu, dziękuję pracownikom Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, która prowadziła jako inwestor zastępczy tę inwestycję. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że dzisiaj możemy korzystać z tej inwestycji, że dzisiaj możemy normalnie funkcjonować, że może być inaczej, jak to, co miało miejsce przed 30 czerwca. Myślę, że wielu z Państwa już się przekonało.
Wielu czekało bardzo kilka godzin na to, żeby po godzinie 20, gdy szlabany poszły do góry, zapaliło się zielone światło, mogli wjechać do tunelu. Z tego, co słyszałem, bo nie widziałem, bo byłem tutaj właśnie zaangażowany w tę pracę na tunelu, nie widziałem tej kolejki, która zablokowała miasto. I to właśnie był ten jedyny raz, kiedy zrealizowało się to marzenie niektórych, którzy wietrzyli nam Armagedon w mieście, gdy otworzymy tunel. Pamiętacie Państwo, jak wiele artykułów, wiele wypowiedzi polityków przenoszonych na media, szczególnie jeden portal, ostrzegał, przestrzegał nas, co będzie w Świnoujściu, jak otworzymy tunel. Nie będziemy mogli się poruszać po ulicach. Miasto będzie zablokowane. Nie zbudowali parkingów. Nie zorganizowali komunikacji autobusowej. Nie zabezpieczyli promów. To wszystko było wam przekazywane przez długi okres czasu. A dzisiaj, kiedy tunel otwarto, okazało się, że były to nieprawdziwe informacje. Kiedy ja informowałem, że nie spodziewam się niczego szczególnego, że miasto będzie funkcjonowało tak jak dotychczas, tylko będzie nam się zupełnie inaczej żyło. Nie wszyscy w to wierzyli. To mówili, że to jest propaganda. A właśnie wiadomości prawdziwe to były przekazywane przez tych, nie będę wymieniał imion i nazwisk, nie będę wymieniał portalu, który to szczególnie tym się zajmował. No bo po co? Dzisiaj sami Państwo widzicie, jak jest. Że można pojechać do Międzyzdrojów, żeby wypić kawę u znajomych i rodziny. Że mogą oni do nas przyjechać, nie obawiając się długiego oczekiwania. Że nie ma korków w tunelu. Że tunel nie zalewa woda. Słyszałem, że przecieka. Że światła nie działają. Czytam dzisiaj na tym portalu, że światła nie działają, że odebrano fuszerkę. I znowu komentarze. I wiadra pomyj, między innymi na moją głowę, co oni zbudowali. A chciałbym powiedzieć, że spaliny czuć w tunelu, bo wentylacja nie działa. I znowu szukamy, jak to niektórzy mówią, dziury w całym. Szukamy sensacji, żeby wzbudzać emocje zupełnie niepotrzebnie. Zajmijmy się sprawami, które mieszkańcy oczekują. Popatrzmy pozytywnie na to miasto. Czy musimy zawsze je opluwać, pokazywać w nieprawdziwej rzeczywistości? Po to, żeby inni, którzy czytają te wiadomości, no, zmienili decyzję i nie przyjeżdżali do Świnoujścia na wczasy, na przykład jechali gdzie indziej, bo tam jest dobrze, bo nic nie piszą. A u nas ciągle źle.
Dziura w jezdni to jest problem. Kosz na śmieci wypełniony śmieciami i tak dalej. Mógłbym dziesiątki przykładów pokazywać. Cieszmy się. Pierwszy weekend, sobota, niedziela, przejechało tunelem 42 tysiące samochodów. Ja wiem, że część z nich to byli kierowcy, mieszkańcy Świnoujścia, którzy chcieli przejechać i jeździli kilka razy. Ale to pokazuje, jak wiele tych samochodów przejechało. Pamiętacie Państwo dyskusję, w tunelu będą korki, bo ten tunel ma tylko dwa pasy ruchu. A ja się pytam i mówiłem wtedy, a droga S3 do Świnoujścia, ile miała pasów jeszcze niedawno? Też dwa pasy ruchu. Tylko tą drogą, oprócz tych, którzy dzisiaj wjeżdżają do tunelu, jechały tiry na terminal promowy. Dzisiaj tiry nie wjeżdżają do tunelu, bo nie mają potrzeby. Jest w związku z tym mniejszy ruch jak na drodze numer 3, a na drodze numer 3 nie było korków. Tłumaczyłem to, co dzisiaj każdy może doświadczyć tego, obserwując, co się dzieje. W dniu wczorajszym 16 tysięcy samochodów przejechało. Dzień wcześniej, 4 lipca, 12 tysięcy. Myślę, że koło piątku, czyli w dniu jutrzejszym czy w sobotę, będzie tych samochodów więcej. Ale nie tyle, żeby nie mogły bezpiecznie, szybko, sprawnie przejechać tunelem. Chyba że tych, ja przepraszam za to określenie, tych idiotów będzie więcej. Bo jeżeli dzisiaj obserwuję niektóre zdarzenia, które mają miejsce w tunelu, że kierowca ciągnący przyczepkę za sobą zawraca w tym tunelu, oczywiście jest usprawiedliwienie. Na tym portalu czytam, bo jakiś komunikat został nadany. I wszyscy wpadli w panikę i zaczęli zawracać. Komunikat był skierowany do tego kierowcy, żeby nie zawracał. Przecież jeżeli się pomylił i wjechał, to może przejechać tunel, na skrzyżowaniu zawrócić i wrócić w sposób prawidłowy. Jeżeli słyszę i widzę, że kierowca tira, który się pomylił i wjechał do tunelu, to zamiast przejechać tym tunelem, to on zaczyna cofać w tunelu. No zachowania w głowie się nie mieści, jak można tak się zachować. Czy wreszcie kierowcy samochodów osobowych zachowują się bardzo różnie, zatrzymują się, wyprzedzają się. Mimo tego, że jest odcinkowy pomiar prędkości. Oni poniosą tego konsekwencje, zapłacą kary, bo policja prowadzi dochodzenia. No ale kary to jest jedna rzecz, ale jakie niebezpieczeństwo stwarzają dla innych, tak się zachowując. Apeluję do wszystkich, wytrzymajmy, przestrzegajmy tą prędkość 50 na godzinę. Nie jest to aż tak wolno. W ciągu 2 minut przejedziemy tunelem jadąc tą prędkością. No i będzie wszystko tak, jak tego oczekujemy.
Wierzę w to, że tak będzie. Wierzę w to, że tak będzie. Tunel będzie nam służył. Promy będą tylko jakimś uzupełnieniem tego, co doświadczamy dzięki tunelowi. Promami będą przyjeżdżali rowerzyści. I takie mamy obserwacje dzisiaj. Niewielu rowerzystów korzysta z przejazdu autobusem. I dobrze, i bardzo dobrze. Wszyscy jadą na przeprawę Bielik i przejeżdżają promami. Także system funkcjonuje sprawnie, z czego się bardzo cieszę. Obserwujemy codziennie, otrzymuję raporty, jak to wygląda na co dzień, ale najbardziej co mnie cieszy, to reakcje naszych mieszkańców, których spotykam dzisiaj. Dzisiaj może jestem bardziej rozpoznawalny, bo media mnie tam przez chwilę pokazywały dosyć często. I dzisiaj mieszkańcy wyrażają swoją radość z faktu, że wreszcie to się stało. I za to mieszkańcom Świnoujścia i gościom bardzo dziękuję. Ale mam świadomość, że gdyby nie ten <coughs> zespół moich współpracowników, nie cieszylibyśmy się z tego. To jest ich ogromne, ogromne zaangażowanie, ogromna praca, którą musieli wykonać. A dzisiaj największą nagrodą dla nas to jest satysfakcja, że to zadanie żeśmy zrealizowali. <coughs> Przepraszam. I jeżeli jestem przy tunelu jeszcze, to chciałbym zwrócić uwagę na to, że grupa mieszkańców podjęła inicjatywę, aby znaleźć patrona, aby wskazać patrona. Grupa mieszkańców wskazała patrona Unię Europejską, który tunel miałby mieć jej imię. Zebrała podpisy, dostarczyła je do pani przewodniczącej Rady Miasta. Dzisiaj sprawdzamy, czy odpowiadają one przepisom, które w tej kwestii obowiązują. Jeżeli tak, to przekażę pani przewodniczącej Rady Miasta, aby wniosła to na sesję. Niech radni zdecydują, czy taki sposób wyłonienia patrona jest przez nich akceptowalny. Jeżeli większość opowie się za, no to tunel będzie miał imię Unii Europejskiej. Ja uważam jednak, że powinno to być inaczej, w inny sposób zorganizowane, że powinniśmy dać szansę wszystkim tym, którzy mają jakiś pomysł na patrona. I dlatego, jeżeli Rada nie podejmie tego tematu, nie zagłosuje za, ogłoszę konkurs, w którym każdy z Państwa będzie mógł zgłosić swoją propozycję. Te propozycje następnie przekażemy wszystkim mieszkańcom, niech się wypowiedzą. Niech każdy głosuje na jedną ze zgłoszonych. Rozumiem, że będzie kilka.
I w ten sposób chciałbym dokonać wyboru. Ale o tym zdecydują radni Rady Miasta na, myślę, kolejnej sesji, czyli sesji w miesiącu sierpniu. To tyle, jeżeli chodzi o patrona. Przed otwarciem tunelu 29 była sesja Rady Miasta, na której radni dokonali oceny mojej pracy. Oceniając mnie, oceniali cały urząd, wszystkie podległe mi jednostki administracyjne, spółki, czyli wypowiedzieli się na temat wotum zaufania, a potem udzielenia absolutorium za pracę w roku 2022. Długa dyskusja, jak zawsze, bardzo emocjonująca. Jedni byli za, drudzy przeciw. Na szczęście tylko w jednym przypadku był głos wstrzymujący się, bo uważam, że taki głos wstrzymujący to jest takie brak zdecydowania, no takie stanie w rozkroku, uważam, nie powinno mieć miejsca, no ale był taki jeden głos. Generalnie 15 radnych było za, czworo zagłosowało przeciw. To jest, chciałem powiedzieć, oczywiście, to była grupa radnych Lewicy, bez głosu pana radnego Stanisława Bartkowiaka, który nie kierował się poleceniem, a kierował się tym, co wyczytał z dokumentów, czyli rzeczywiście ocenił naszą pracę i zagłosował za w obu przypadkach. Jeden radny SLD nie brał udziału w głosowaniu, pan radny Jarosław Wodarczyk, a pozostali poparli. I za to wszystkim radnym bardzo dziękuję, bo to jest ocena mojej osoby, ale myślę, że całego zespołu, z którym współpracuję, bo zapewniam Państwa, oni naprawdę ciężko pracowali na ten wynik, który Państwu na sesji żeśmy zaprezentowali. Chciałbym nawiązać też do myślę ważnego wydarzenia czy zdarzenia, które miało miejsce w trakcie tego ważnego momentu otwarcia tunelu i dyskusji, która miała dzień wcześniej miejsce na sesji. Spotkałem się z zarzutem, dlaczego nie uczestniczę w protestach mieszkańców Prawobrzeża, którzy uczestniczą, blokując przejścia dla pieszych, ulice.
Wyraziłem swój zdecydowanie negatywne zdanie na działania tej grupy w czasie kawaliady, kiedy zakłócili bardzo piękną, wielką imprezę na plaży, płosząc konie, które uczestniczyły w kawaliadzie. I tu był mój zdecydowany sprzeciw dla takiego zachowania. Natomiast poparłem i popieram działania mieszkańców, którzy protestują na przejściach dla pieszych, na ulicy, blokując ruch, bo służy to przede wszystkim temu, żeby zwrócić uwagę na poważny problem, który mają mieszkańcy Prawobrzeża, spowodowany decyzją posłów, którzy głosowali na zmianę ustawy, a potem decyzją władz, które ten przepis w ustawie zawarty wykonali, czyli zablokowali ulicę Ku Morzu. Uznałem, że moja obecność na tych protestach nie jest najważniejsza. Znacznie ważniejsze dla sprawy jest mój udział w rozmowach z tymi, którzy tą decyzję podjęli, żeby po prostu ją zmienić. I to robiłem i robię i będę robił tak długo, aż ten problem nie zostanie rozwiązany. I pozwoliłem sobie w czasie wystąpienia, mówiąc o tunelu, wspomnieć o tych właśnie problemach mieszkańców Warszowa, nie tylko Prawobrzeża. I myślę, że odzew był pozytywny, bo pan premier, który słyszał to, bo do niego skierowałem te słowa, pan premier odniósł się do tego, że jest to poważny problem, dostrzegając również demonstrantów. Tu chciałem powiedzieć, że apelowałem do demonstrantów, żeby demonstrowali, ale w sposób kulturalny. W taki sposób, żeby nie utrudniać dojazd gości do tunelu na tą uroczystość. I tak się stało i za to im dziękuję, że tak właśnie postąpili. Bo to na pewno odniesie zdecydowanie bardziej pozytywny skutek, jak gdyby zablokowali jakieś tam incydenty z policją, która by próbowała ich na przykład usuwać z drogi. I to się stało. Powiedziałem w imieniu mieszkańców, skierowałem prośbę do premiera, premier się do tego odniósł. Następny dzień po ustaleniach, po rozmowach z panem premierem i panem europosłem Joachimem Brudzińskim, w następnym dniu skierowałem na piśmie nasze oczekiwania, a oczekiwania nasze brzmiały tak. Otworzyć ulicę Ku Morzu. Jeżeli ruch samochodów, pieszych, rowerów stanowiłby zagrożenie, to wzdłuż ulicy Ku Morzu od strony zachodniej wybudować ekran, takie ekrany jak na przykład na autostradach są, który by zasłonił w ogóle terminal gazowy od strony ulicy. To żaden problem.
Budujemy wielkie mury, kilometry murów na granicach, kilometry ekranów na autostradach, więc wybudowanie tam kilkuset metrów takiego mechanicznego oddzielenia nie stanowi problemu. I to jest pierwszy mój wniosek. Napisałem również, że jeżeli będzie to niemożliwe, to przynajmniej umożliwić przejazd autobusów po ulicy Ku Morzu do parkingu, który został zbudowany i jest, do plaży, ale również <clears throat> umożliwić dla rowerzystów i pieszych wjazd na wiadukt celem udania się duktem leśnym, za wiaduktem w stronę podziemnego miasta, żeby wyeliminować ruch rowerów i pieszych z ulicy Barlickiego i ulicy Wolińskiej, które nie przystosowane są do tego, żeby tam bezpiecznie można było się przemieszczać. I taki wniosek skierowałem. Rozmawiałem w następnym dniu z panem ministrem, europosłem Joachimem Brudzińskim, informując, że wniosek wysłałem do premiera, wysłałem również do pana posła i rozmawiałem, no, jeszcze doprecyzowując te nasze oczekiwania. Czekam na decyzję, czekam na reakcję i wierzę w pozytywne rozstrzygnięcia. Natomiast co mogę powiedzieć, że czytając, słuchając wystąpień posłów, którzy pojawiają się teraz na Warszawie, na spotkaniu z mieszkańcami. Pierwszy był poseł Jarosław Rzepa z PSL-u, w ostatnim czasie pan Dariusz Wieczorek z Lewicy, którzy obiecują, że to załatwią. No to <laughs> mogę powiedzieć, że życzę im tego, bo bardzo bym chciał, żeby coś załatwili. Ale usprawiedliwienie, a na pytanie, a dlaczego głosowali za przyjęciem tej poprawki do ustawy? No bo nie wierzyli, że będzie to wprowadzone. Oni nie wierzyli. A do mnie kierowane były zarzuty ze strony Lewicy właśnie, że mogłem przewidzieć, kiedy pan poseł Marchewka do mnie zwrócił się z zapytaniem, kiedy zarówno ja, jak i pan Piwowarczyk Piotr dyskutowaliśmy o konsekwencjach i na piśmie przekazałem panu posłowi Marchewce, jakie to może mieć skutki. Też myśmy nie wierzyli, że to tak szybko będzie wprowadzone. Czyli poseł Wieczorek jest usprawiedliwiony przez koleżanki i kolegów z Lewicy ze Świnoujścia, a ja nie jestem usprawiedliwiony, że ja też nie wierzyłem, że będzie to tak szybko wprowadzone. Mogłem drogę szybko budować, takie słyszę argumenty. Więc no, dobrze, że nas dzisiaj wspierają.
Szkoda, że tak późno. Szkoda, że nie wtedy, kiedy był ten czas. No ale wybory się zbliżają i myślę, że tych wizyt kandydatów na posłów, na senatorów będzie więcej. I będziecie Państwo słyszeli, jak nas lubią, jak nam pomagają, co nam zrobią. Oczywiście do wyborów. A po wyborach będzie tak jak zawsze. Koniec tej takiej polityki. I teraz jeszcze chciałbym powiedzieć o kilku rzeczach, które w ostatnich dniach miały miejsce, bo jak Państwo zauważyli, nie kończymy naszej pracy na tunelu. Życie toczy się dalej i życie i mieszkańcy oczekują od nas dalszych działań. Stąd umowa, która niedawno została podpisana z firmą Calbud. W naszym imieniu podpisała ją pani prezes TBS Lokum na budowę kolejnych 64 mieszkań komunalnych z firmą Calbud. Czas budowy 28 miesięcy. Koszt, to jest istotne, 27 milionów środki zewnętrzne, a 2 miliony tylko z budżetu miasta. Czyli jakże niewielkie zaangażowanie miasta w budowę czegoś, co nam zostanie, czyli budowę budynku 64 mieszkaniami. Tutaj zasługa tych, którzy w tym uczestniczyli, służby urzędu, ale przede wszystkim spółki TBS Lokum, bo taki był cel, kiedy kilka lat temu podjęliśmy decyzję, tworzymy TBS zamiast ZGM-u, to celem naszym takiej właśnie decyzji było to, żeby TBS budował nowe mieszkania, nowe domy, bo taka jest po prostu potrzeba. To się dzisiaj właśnie realizuje. Kolejna sprawa to otrzymaliśmy informację, że pojawiły się pieniądze w ramach Polskiego Ładu, pieniądze przeznaczone wyłącznie dla gmin uzdrowiskowych. Długośmy się zastanawiali tutaj w gronie najbliższych moich współpracowników, jaki sobie cel wyznaczyć. Nie mogły to być pieniądze przeznaczone na drogi i wiele innych rzeczy, ale realizowanych poza strefą uzdrowiskową. I jedynym pomysłem, który na tą chwilę mogliśmy zaproponować, to była kolejna promenada w kierunku wzdłuż ulicy Uzdrowiskowej, w kierunku Wiatraka. To jest 800 metrów nowej promenady, ale zlokalizowanej zupełnie inaczej jak te, które są dzisiaj już udostępnione. To znaczy Promenada leśna, myśmy to określili, realizowana w lesie z jak najmniejszą ingerencją w drzewostan, który tam się znajduje. Czyli będzie to promenada między drzewami, no bardzo fajnie usytuowana, bo w lesie. Mam nadzieję, że po jej zrealizowaniu wielu będzie chciało tam właśnie odbywać spacery w sposób bardzo bezpieczny w otoczeniu lasu. I tutaj chciałbym powiedzieć, że koszt całego zadania to jest 5 225 000. Z czego 5 milionów pieniądze zewnętrzne, a udział miasta 225 tysięcy. Więc myślę, dobry zrobiliśmy interes. Udział nas jest naprawdę minimalny, śladowy wręcz. Zbudujemy coś, co będzie nam służyło wiele lat, za bardzo niewielkie pieniądze z budżetu miasta. I kończąc, chciałbym przypomnieć tylko, że po raz kolejny realizujemy tak zwany bon seniora. Jak sobie przypominam sesję budżetową, to pamiętacie Państwo głosy niektórych radnych. Zlikwidowaliśmy bon seniora. Prezydent nie wypłaci wam pieniędzy. Moje zapewnienie, pieniądze będą, pieniądze trafią do tych, którzy złożą stosowne wnioski, którzy się kwalifikują, a warunki są dwa bardzo proste. 65 lat skończonych i zamieszkiwanie w Świnoujściu. I złożenie wniosku. I to dzisiaj ma miejsce. Wielu mieszkańców składa wnioski. Termin na złożenie wniosku upływa z dniem 30 września tego roku. Każdy z Państwa, kto złoży wniosek, kto spełnia kryteria, te 300 zł otrzyma. I tym pozytywnym akcentem chciałbym zakończyć rozmowę z Państwem. Dziękuję Państwu za uwagę.